Wiesz co, zdecydowanie mogę powiedzieć, że byłem pasjonatem pięściarstwa i były lata, rzeczywiście swoją przygodę z pomocą pięściarzom rozpocząłem od wynalezienia The Raging Bull Pawła Wolaka około roku 2004-2005. Później to wszystko się posypało błyskawicznie.
Przemek Majewski, jeszcze się wtrącę.
Tak naprawdę dzisiaj powiedzieć, jestem emerytowanym pasjonatem boksu. Jak widzisz, ostatnie odkrycie, gdzie na 5 lat przed walką Artura Szpilki z Adamem Kownackim prosiłem Kownackiego, żeby powiedział, że pokona Szpilkę. Pamiętam to jak dzisiaj, kiedy posadziłem go na schodach w Madison Square Garden i Adam powiedział, wiesz co, tak nie mogę powiedzieć, nie mogę tak powiedzieć. Powiem, że chcę z nim walczyć. No słuchajcie, no rzeczywiście kiedyś mogłem pasjonować się tym, ale jak wiecie, no mamy chyba mały kryzys, prawda, w boksie. W związku z tym kolega Bubell przeszedł na zasłużoną emeryturę. Zostawiłem miejsce młodym, zdolnym, utalentowanym dziennikarzom, promotorom, menadżerom i śledzę, trzymam kciuki oczywiście za wszystkich, no ale nie mam całkowicie fascynacji. Pamiętam chłopców, którzy więcej uwagi zwracali na swoje stroje, na złe frędzle przyszyte przy spodenkach. W momencie, kiedy dochodziło do konfrontacji ringowej, już wiedziałem, że kiedy zostanie podniesiona poprzeczka, niestety będą składać się jak przysłowiowe scyzoryki. No i też patrząc w rekord wszystkich chłopaków, no obecnie pożegnaliśmy czyste od remisów i przegranych konto Babyface Adama Kownackiego.
Właśnie śledzisz też poczynania gal bokserskich. Jak to myślisz będzie wyglądać w Stanach? Kiedy można powrócić będzie do eventów? Przewidują, że dopiero pod koniec roku na jesieni. Myślisz, że to są przewidywania słuszne, czy dopiero kolejny rok?
Ewo, epidemiologów. Myślę, że oni wskazują na powrót choroby właśnie jesienią. Powiem ci, że powiem wam, że to troszeczkę wygląda jak wróżenie z fusów, jak korzystanie z kryształowej kuli. Tego nie wie nikt. My widzimy tylko i wyłącznie to, co dzieje się teraz tutaj. Ameryka nie jest wyposażona w odpowiednią ilość testów. Mamy ustawiane stanowiska, namioty polowe, tak zwane in-out.
Polska też nie.
Samochód wjeżdża, pobiera się śluz i test jest przekazywany w następnym odstępstwie około 2 dni. Pracuje się nad tym, żeby to uskutecznić i prawdopodobnie następne testy mogą być już gotowe w 5 minut. Ale o co chodzi? Wygląda to w następujący sposób. Najpierw musimy dzwonić, kiedy u siebie widzimy jakiekolwiek reakcje przypominające koronawirus. Dzwonimy na tak zwaną gorącą linię. Rozmawiamy z lekarzem, który decyduje, czy kwalifikujemy się na poddanie testu. I chcę powiedzieć o jednej rzeczy. Szpalery, całe tysiące samochodów, które przyjeżdżają rano do tych namiotów, po 5 minutach jest odsyłane z powrotem do domu, bo brakuje testów. Tylko dzisiaj w samym stanie New Jersey, ja przypomnę wam, że Nowy Jork i New Jersey to dokładnie porównywalne terytorium Polski. Te dwa stany autentycznie wyglądają jak Polska wielkością. Tylko dzisiaj w New Jersey potwierdzono u 2300 osób zdiagnozowanie pozytywnego wyniku COVID-19. Także wygląda to fatalnie i powiem wam, przeraża mnie ignorancja tych, którzy mówią o wyborach politycznych 10 maja. Ja nie chcę was wciągać w politykę, ale w Polsce też nie brakuje ignorantów. I niestety za to będzie musiał zapłacić obywatel, szary obywatel, swoim życiem.
Marcin,
Dlatego, że jesteśmy zabawkami w rękach idiotów, którzy się nami bawią. Mówię o politykach.
tak żeby cię troszkę uspokoić, najnowsze wieści z Ameryki, z Polski są takie, że no już ta data 10 maja w wyborach już nie jest taka pewna, już zaczynają się wątpliwości i zaczyna się bardziej rozsądne myślenie. Uspokoiłem cię troszeczkę?
Nie no, czekamy, słuchaj, na... Bardzo, bardzo, nie chcę tutaj, wiesz, używać brytyjskiego czarnego humoru, ale Boris Johnson również był sceptykiem, jeśli chodzi o koronawirus, prawda? Śledzimy teraz stan jego zdrowia.
A wiemy, jak to się skończyło.
Czekamy na następny.
Słuchajcie, ja myślę, że to jest wszystko gra polityczna i pewnie do tych wyborów i tak nie dojdzie i miało do nich nie dojść.
Kochani,
A ja jeszcze wrócę, pociągnę cię z tematu trochę stricte bokserskiego, bo nie mogę go tak odpuścić.
zdecydowanie.
Wiem, że koronawirus szaleje na całym świecie, stąd też dzisiaj nasza formuła programu.
Jesteśmy w programie sportowym.
Ale muszę cię zapytać, no bo przez te lata doświadczeń boksem zajmujesz się długi czas. Pomagałeś też pięściarzom dotrzeć do Jurka Owsiaka. Jesteście przyjaciółmi z Jurkiem. Zawsze robisz orkiestrę w Nowym Jorku. Dbacie o te wszystkie rzeczy, które są związane z orkiestrą i tak naprawdę Jurek Owsiak też można powiedzieć dzięki tobie się tym pięściarstwem troszeczkę zaraził.
Nie, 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 absolutnie nie. Żona Dzidzia Jurka Owsiaka, Lidia Niedźwiecka, pochodzi z bokserskiej rodziny. To było zupełnie odwrotnie. To Dzidzia zaraziła Jurka boksem. Dzidzia pamięta czasy, doskonałe czasy Papy Sztama. Absolutnie to nie jest ta kolejność.
To nie byłeś ty.
To nie jest ta kolejność. Ja nie byłem ja. To nie byłem ja. Ale chcę zaznaczyć, że moja obecność w boksie bez osób takich jak Adam Skarżyński, wielki filantrop, człowiek, który no chociażby o umarłych nie należy mówić w złym świetle, ale takie wspomnienie, nie pamiętam roku, 2007, 2008, gala pod Warszawą, Andrzej Gmitriuk na tydzień przed galą dzwoni do mnie i mówi: słuchaj Marcin, gala się chyba nie odbędzie, nie mamy pieniędzy na przeciwnika Pawła Wolaka, albo, albo.
Pamiętam, pamiętam.
No oczywiście Adam Skarżyński pokrył wszystko, całą galę, za to, że przeciwnik Wolaka bardzo dobrze zaprezentował się w ringu, mimo ewidentnej przegranej, ale wytrzymał pełen dystans rund. Nie pamiętam, ilu to była, ilu rundowa walka, ale dajmy na to 10-rundowa, był pełen dystans.
10 chyba, wiesz?
Pamiętam to jak dzisiaj, bo byłem przy tym, Adam Skarżyński zamiast określonej liczby, nie wiem, 20 tysięcy dolarów, wręczył mu prawie dwukrotną kwotę za to, że tak świetnie się zaprezentował w ringu. To mówię o takich rzeczach. Mówię o Mariuszu Kołodzieju, bez którego nie mógłbym znaleźć na przykład naszego najlżejszego Kamila Łaszczyka, którego przeprowadzałem na zawodowstwo. Także to są bez pieniędzy nie ma boksu. Wy to doskonale wiecie.
Ale to...
Możemy być pasjonatami, możemy być...
Wiesz co, Marcin, to bardzo fajnie, że pamiętasz te osoby, że chcesz o nich mówić, bo warto przypomnieć, że bez tych osób ten boks w Stanach nie byłby taki, jak jest do tej pory.
Tak?
Jest jeszcze Ziggy Rozalski oczywiście, nie możemy zapominać, ale też dobrze, że wspomniałeś Mariusza Kołodzieja i Global Boxing. Tam naprawdę fajne rzeczy się działy i przez długi czas nasi pięściarze mieli taki swój przyczółek, gdzie mieli takie naprawdę cudowne warunki do treningu zapewnione, mogli się rozwijać. Nie myślisz o tym, żeby spróbować zorganizować coś dla tych chłopaków w Polsce, którzy w tej chwili trenują, coś takiego jeszcze spróbować jeszcze zrobić w Stanach? Pomóc im po prostu?
Znaczy już chyba mamy promotora WBC, tak, w amatorstwie, tak? Już wrócił do Polski, więc słuchajcie, no chyba to teraz zaczęło działać.
Ale to, wiesz co, ja myślę, że to nie o tym mówiłem.
Ale to jest akurat boks amatorski.
Nie o tym mówimy. Ja myślę o tym takim
Nie?
Żeby takie obozy robić też, tak?
przyczółku, takie obozy, żeby pomagać, żeby można było przy...
Wymień mi jednego prospekta.
Prospekta, o właśnie, czy ty kogoś w ogóle widzisz, kto mógłby się uczyć?
Wymień mi jednego prospekta. Wymień mi, powiedz mi. Przepraszam?
Czy ty widzisz w ogóle takiego młodego, czy widzisz u nas takiego prospekta w niższej kategorii czy w ciężkiej?
Nie zrozumiałem. No właśnie, powiedz mi o narybku. Widzimy. Tak naprawdę, no nie oszukujmy się, gdyby ktoś był już gotowy na światową karierę, a widzimy dokładnie, powiem wam, że kiedyś tylko no, tacy pewni siebie chłopcy mówili, że będą mistrzami świata. Dzisiaj to już jest po prostu choroba, prawda? Każdy jest już mistrzem świata jeszcze przed trzema walkami poważnymi i na tym poziomie, no powiedzmy, nie górna półka, nasi chłopcy okazują się, że troszeczkę ta technika, jest serce do walki, której absolutnie Polakom nie można odebrać.
No i właśnie, i być może właśnie to szkolenie w Stanach pomogłoby im toczyć w lepszym stylu walki.
Tutaj chylę czoła, ale
Bo mamy talenty w Polsce, na pewno młodych chłopaków chociażby w amatorstwie, tylko coś tutaj kuleje.
tak, ale
Ja twierdzę, że szkolenie, czyli po prostu trenerzy.
Ewo, ale czy uważasz, że z przeciętnego talentu szkoleniowiec może coś uzyskać? Ja myślę, że tylko fenomen...
Nie, ale uważam, że mamy też talenty, które po prostu nie mają zbyt dobrego wyszkolenia.
To jest Mamy, oczywiście.
Wiesz, często są przetrenowywani, inaczej się po prostu w Polsce trenuje. Z tego co wiem, bo sama też trenowałam w Stanach, a mam trenera ze Stanów Zjednoczonych i bardzo mi to pasuje.
Wszystko wiem. Śledzę twoją karierę. Śledzę twoją karierę. Wiem wszystko. Ale powiem ci, no ja to widzę zupełnie inaczej w momencie, kiedy chłopcy przyjeżdżają, tutaj mówię o obecności i nie wiem, czy po prostu nie ma tych pieniędzy, nie stać ich, mieszkają w różnych prywatnych mieszkaniach u swoich przyjaciół, nie mają pieniędzy na prawdziwych sparring partnerów, to bardziej jest taka łapanka przypadkowa, pójdziemy do tego gymu, tam trenują tacy i tacy chłopcy i tak dalej, i tak dalej.
A dobrze, dobrze, to jaki pas ma Ewa?
Jedyną osobą profesjonalnie traktująca boks zawodowy był Mariusz Kołodziej, który niestety muszę powiedzieć, że Emocjonalnie został źle potraktowany przez chłopców, gdzie wkładał całe serce i wszystkie pieniądze w promocję swoich podopiecznych, a nie wróciło do niego nawet w połowie, nie wiem, nazwijmy to satysfakcją, nie mówię o wdzięczności, ale to, co się potoczyło od walki Mariusza Wacha z Kliczko w Hamburgu, opowiem wam, te rzeczy zniechęciły Kołodzieja całkowicie, Mariusza Kołodzieja do tworzenia tego sportu i nie dziwię się, absolutnie mu się nie dziwię. Tak jak mówiłem,
To jest niewdzięczne.
A powiem ci, że my też się nie dziwimy.
jeśli chłopcy zwracali większą uwagę,
Znaczy, my już jesteśmy długo w tym biznesie.
naprawdę, to muszę wam powiedzieć, bo
Nie ma co liczyć na to, że ktoś ci będzie wdzięczny. Można wielu osobom pomagać, a potem te osoby już nie pamiętają o tej pomocy.
powiem wam, no tak, ale to wiesz, to umawiamy się na pieniądze, a w momencie, kiedy przychodzi do płacenia za galę, ktoś mówi, że troszeczkę więcej potrzebuje tym razem, nie? No to tak się nie robi, tak się nie robi tego biznesu.
Stary numer.
To tak się nie robi, naprawdę. Przede wszystkim no brak szacunku, prawda? Brak szacunku i myślę, ja tu nie chcę, myślę, że Mariusz goi dalej swoje rany. Rozmawiam z nim, mam z nim kontakt i wiem, że na pewno kibicował bardzo Adamowi.
Pozdrów go serdecznie od nas.
Absolutnie, dziękuję. Adamowi Kownackiemu, któremu no, bardzo wiele, wiele pomógł, ale również te drogi rozeszły się i przypominam sobie właśnie spotkanie, kiedy spotkałem Adama Kownackiego. To był młody człowiek, miał około 15-16 lat. Zdobywał po raz pierwszy złote rękawice, tak zwane Golden Gloves amatorskie. Po zdobyciu w seniorach, mając chyba 17 lat, 18, kończąc 18 lat, zaproponowałem mu przejście na zawodowstwo i pomocny był mi wtedy bardzo Zygi Rozalski, który stwierdził, że kolega, pomagać to ty możesz, jak będziesz miał $1 000 000, pierwszy $1 000 000 na koncie. Ty to masz mieć na papierze, że jesteś menadżerem i wtedy ja będę prowadził. Pamiętam to spotkanie, kiedy byliśmy u Zygiego Rozalskiego w domu z mamą Adama. Podejrzewam, że był jeden z braci, nie pamiętam. I wtedy ustaliliśmy pseudonim Adama, ustaliliśmy wstępny plan gry. No ale w momencie, kiedy zorganizowałem pierwszą galę, debiutancki występ Adama Kownackiego, nagle zapadł się pod ziemię.
I po roku czasu, myślę, że dobrą decyzję mama podjęła. Dowiedziałem się, że mama zadecydowała inaczej, że zorganizowałem zbyt mało pieniędzy za debiut, a było to jakieś 2,5 tysiąca za pierwszą walkę dolarów. Także tak to wyglądało, słuchajcie. I do dzisiejszego dnia pamiętam słowa Zygiego Rozalskiego, że pomagać to ty możesz charytatywnie, jak będziesz miał parę milionów, przynajmniej 1 milion na koncie.
Ziggy ma zawsze fajne podpowiedzi. Słuchaj, a jak byś teraz ocenił właśnie, czy Adam Kownacki wróci po tej przegranej?
To prawda.
Bo wielu też ekspertów mówi, że jednak gdzieś ta kumulacja czasów się zebrała i to już nie będzie ten sam Adam.
Czekam na jego telefon. Czekam na jego telefon, bo nie podjął rękawicy, żeby porozmawiać ze mną. Wie dobrze, że jestem jego przyjacielem, że trzymam mocno za niego kciuki. Jak wiecie, przyjmowałem hektolitry odpadów, broniąc go zawsze.
My wszyscy mu kibicujemy.
Bardzo się cieszę. I naprawdę wierzę w to, że powróci, ale jeśli będzie mnie słuchał, jeśli będzie mnie odtworzy ten materiał, to zdecydowanie przynajmniej 50% zmiany w jego programie,
Szkoleniowym.
narożniku, zmiana trenera, podejścia do życia. Już teraz naprawdę ja muszę, biję się w klatę i mówię, no jednak mniej tych ciasteczek, tych tortów, mniej tej wagi, więcej szybkości.
No i chyba lepsza obrona.
Dużo do poprawienia. Zdecydowanie ja tam się nie przebudzi.
Obrona, prawda, dobrze mówisz.
Tylko mówię wam, no jesteśmy... Proszę.
No i to chyba lepsza troszkę obrona, co?
Ja czekam na pytanie.
Czy powinien mieć lepszą obronę?
Co się stało?